Siemanko wszystkim, z tej strony Kamil. Zapraszam Was na szybką, taką krótką relację ze stacji przystanku osobowego Kornelin. Jak widzicie, tego peronu nie nagrywałem, gdyż jest już nagrany w całości, ale druga strona co nieco się zmieniła. Jak dobrze pamiętam, ostatni raz byłem tutaj idealnie rok temu. Zresztą sprawdzę, w filmie dopiszę. Na pewno był to drugiego stycznia, ale czy dwa tysiące dwudziesty czy dwa tysiące dwudziesty pierwszy, to powiem szczerze, nie powiem. Albo rok, albo dwa. Minęło. Jak widać, zmieniło się dość solidnie. Tor w stronę Łowicza czynny, w stronę Sochaczewa zamknięty. Proszę bardzo, budka. Kiedyś tutaj co była, zniknęła. Będzie teraz tutaj parking. Wejście na prost. Podjazd dla osób niepełnosprawnych. No i ta wiata, budyneczek stacyjny, którego w ogóle nie było. Tam dalej nie będę szedł, bo nie będę sobie ryzykował. Przejście jest, jak widzicie, wąskie, więc tylko sobie tu dojdę do słupów. Ale tak jak mówię, różnica będzie. Samo to, że będzie budynek stacyjny. Taki mini dworzec z poczekalnią. Przejście jest tam dalej, peron. W takim stanie jest, w jakim był. I ten tor, bo byłem tam dalej w Nowej Suchej. Torowisko jest robione. Właśnie tutaj na tym lewym torze przy peronie numer dwa, tak jak widać. Eee, perony są przesunięte. Wcześniej nazywała się tam stacja przystanek osobowy Leonów, teraz będzie to Nowa Sucha. Tak więc zmiany, zmiany są dość solidne. Za jakiś czas znów pewnie zajrzę.